Witajcie w kolejnym odcinku motoryzacyjnego głosu w Twojej piwnicy. Dzisiaj porozmawiamy o najlepszym bliatmobilu obok Łady dwa jeden zero siedem, czyli Niwie, Ładzie Niwie. Tylko zanim zaczniemy, szybkie ogłoszenie parafialne. Muszę powiedzieć, że dobrze was pojebało. Wykupiliście mi wszystkie naklejki ze sklepu na Allegro i to w ciągu kilku dni od ostatniego filmu. Jak je powysyłam, to zamówię dodruk. Wracając do tematu. Rosyjska, a raczej radziecka terenówka produkowana nieprzerwanie od siedemdziesiątego siódmego roku aż do dzisiaj. Tak, to jest pierdolony dinozaur. Możecie sobie kupić coś takiego w salonie. Ten wóz, który miałem do testów, pochodził z dwa tysiące ósmego roku. Ogólnie całkiem świeży, jedenastoletni, ale nie wygląda, prawda? Jeden z ostatnich terenowych dinozaurów. G-klasa zniewieściała i z wojskowego twardziela zmieniła się w brykę do szpanowania pod klubami. Defendera wycofali z produkcji. Tymczasem Rosjanie nadal tłuką Ładę. To jedno z tańszych nowych cztery na cztery, ale już kij tam w off-road. Skoro G-klasa jest modna, to pora zacząć forsować Ładę. Wyobraźcie to sobie, biurwy z Wilanowa popierdalające niwami. Pomyślcie tylko, zdolności terenowe Łady połączone ze skillem parkowania rodem z suwów. Przecież te biurwy pod przedszkolami to by parkowały już zupełnie gdzieś na placu zabaw, najlepiej na zjeżdżalni. Miałyby też przewagę w Mordorze. W czasie, gdy zwykłe suwy muszą się ograniczyć do rozjeżdżania trawników, one w Niwie wjechałyby dosłownie wszędzie, odkrywając zupełnie nowe, nieznane człowiekowi miejsca parkingowe. A straż miejska mogłaby im chuja zrobić, bo laweta nie miałaby jak podjechać i odholować taki bolid biurwy. Świetny plan. Szkoda, że Łada zamiast forsować oldschoolową Niwę, zrobiła na jej bazie takiegoś pseudo-suwa pod nazwą Urban. Jaka była historia tego wozu? Wszystko zaczęło się w siedemdziesiątym pierwszym roku, kiedy partia zleciła AwtoWAZ i gościom od Moskwicza zrobienie auta odpowiedniego dla mieszkańców dzikich ostępów Związku Radzieckiego, które zresztą stanowiły większość jego powierzchni. Moskiewskie zakłady zrobiły auto zbyt chujowe, by trafiło do seryjnej produkcji, więc ich akurat pominę. WAZ błyskawicznie rozpoczął pracę, a projektem dowodził Władimir Sołowiew. Pomysły na Niwę były różne, ale wszystkie łączyło jedno. Wykorzystanie szeregu elementów z obecnie produkowanych Ład. Zaczęło się od niemal wojskowych terenówek, potem przez prototypy wzorowane na Fiacie sto dwadzieścia siedem udało się dojść do zaprezentowanej w siedemdziesiątym czwartym roku finalnej formy. Nadwozie typu hatchback z dużym prześwitem, stałym cztery na cztery, blokadą centralnego dyfra i reduktorem. Silnik oraz siedzenia, światła i wiele innych elementów pochodziły z Łady dwa jeden zero trzy.
Niby już miała się rozpocząć produkcja, ale chuj z tego wyszedł. Weszła nowa Łada dwa jeden zero sześć, trzeba było dostosować Niwę do elementów od niej. W końcu w siedemdziesiątym szóstym roku zmontowano finalny prototyp z silnikiem jeden sześć. W międzyczasie prowadzono intensywne testy w dzikich ostępach Związku Radzieckiego. Górach Ural, Syberii, wszędzie gdzie tylko było chujowo. Teraz pewnie myślicie, że całą produkcję skierowano do tych, dla których to auto zostało stworzone, ludzi ze źle skomunikowanych wsi w Rosji. Chuja tam. Liczy się prestiż na zachodzie, a i walutę AwtoWAZ chętnie przytulał. Priorytetem był eksport, a obywatele Z S R R niech czekają w gigantycznych kolejkach i chuj im w dupę. Z drugiej strony, czemu tu się dziwić? Produkt AwtoWAZ po premierze w Paryżu w siedemdziesiątym ósmym roku szybko przejął czterdzieści procent rynku fur cztery na cztery na zachodzie. W latach osiemdziesiątych sprzedawano ją nawet w Japonii. Stała się prawdziwym eksportowym hitem. Kosmetyczne zmiany wprowadzono na różnych etapach produkcji, ale największe dotyczyły wycofania elementów z Łady w dwa jeden zero trzy w osiemdziesiątym piątym oraz modernizacji w dziewięćdziesiątym trzecim, kiedy wprowadzono silniki jeden siedem z gaźnikiem lub jednopunktowym wtryskiem oraz skrzynie pięciobiegowe. W tym samym roku pojawiła się też przedłużona wersja, ale miała nadal jedną parę drzwi, więc nie produkowano jej zbyt długo. W dziewięćdziesiątym piątym pojawiło się kombi, czyli Niwa pięciodrzwiowa, a w dziewięćdziesiątym dziewiątym do oferty trafił silnik jeden dziewięć, czyli francuski diesel K S U T dziewięć. W Rosji raczej nielubiany ze względu na trudny rozruch w zimie. Okej, starczy historii. Na początek wygląd. Z zewnątrz to po prostu dwa pudełka, jedno na drugim. Na chuj komu finezja w terenówce. Od siedemdziesiątego siódmego zmieniona tylko w maleńkim stopniu. Ta tutaj ma dołożone orurowanie z przodu i snorkela. Sama w sobie Łada nie ma zbyt wielu detali i dobrze, bo byłoby co rozjebać gdzieś w terenie. Ogólnie, spójnie, prosto, na chuj coś więcej. Wali po oczach tym, że pochodzi z lat siedemdziesiątych. Klamki, które są identyczne z tymi z dużego Fiata, chromowany zderzak, takie same ramki szyb, jakieś kieruneczki z pozycjami na odpierdol. Ogólnie prosta zasada, ma jeździć, a nie wyglądać. I tak będzie ujebana w błocie. Defender też nie wyglądał jak zaprojektowany w dwudziestym pierwszym wieku. Poza tym to auto to zmotoryzowany hardbass, więc tak samo jak on musi być proste i chamskie. Jest tylko jeden problem. Ta fura ma jedenaście lat, a jest już kurwa zgniła i to w znacznym stopniu. Tak bardzo, że widać, że była już podmalowywana. Halo, AwtoWAZ, czy wy tamte samochody z gówna lepicie? jedenaście lat i fura cała poopierdalana. Co do kurwy. Moje gratulacje. Chyba nawet Mazdą nie idzie to tak dobrze. Przy okazji to, jak naprawiono przód, udowadnia, że Niemcy też drutują samochody. Chujowa blacharka to nie tylko polska specjalność. A, jakbyście pytali, czemu ta Łada nie ma oznaczeń Niwa, tylko cztery na cztery? Zmiana nazwy handlowej, bo coś tam, coś tam, General Motors zajebał prawa do nazwy, a ten egzemplarz został kupiony w Niemczech. Szczerze, nie interesowałem się za bardzo, każdy wie, że to nadal Niwa.
Wnętrze rosyjskiej maszyny to prawdziwy powrót do przeszłości. Nawet podmienione siedzenia w niczym nie pomagają. Deska to taki styl lat osiemdziesiątych z przyciskami identycznymi jak w Polonezie, ogólną chujową jakością spasowania i niską estetyką. Tak, przede wszystkim ta kierownica średnio tu siedzi, ale gorsze są umieszczone gdzieniegdzie chromy pośród morza czerni. Serio, to już jest zbyt plastikowe, by dawać takie akcenty. Do tego dawno zapomniana rzecz, skajowe boczki. Dla kogoś zaznajomionego ze starymi ładami z lat osiemdziesiątych nie będzie tu żadnych zaskoczeń. Nawet jest stacyjka po lewej stronie. Ciekawostką jest instrukcja używania przełożeń na tunelu środkowym zaraz obok dźwigni od reduktora i blokady dyferencjału. Oczywiście po rosyjsku, chuj z tym, że to auto sprzedano jako nowe w Niemczech. Uczcie się rosyjskiego, zachodnie chamy. Cóż więcej, wszystko wyciosane z sosny w tajdze i pozwalające skupić się na tańczeniu hardbassu lub przejeżdżaniu Wołgi w pław. Chuj tam wygląd, jest jakiś bagażnik, to da się przewieźć bureki. A że na tylnych siedzeniach nie da się po ludzku usiąść? No trudno, kolana pod brodę i za rodinu. To wnętrze w skrócie można nazwać i jednym zdaniem. Chujowo, ale stabilnie. No i jeśli dobrze zrozumiałem i fotele są wymienione, to wyjebano fajny feature, czyli rozkładanie do pozycji leżanki. Co tam pod maską? To, moi drodzy, silnik jeden siedem wprowadzony razem z liftingiem w dziewięćdziesiątym trzecim roku o mocy osiemdziesięciu koni. Zasila go jednopunktowy wtrysk Boscha. To jednostka O H C wywodząca się z konstrukcji na licencji Fiata. Ciekawym, dawno zapomnianym rozwiązaniem jest umieszczenie koła zapasowego pod maską. Kultura pracy, wiadomo, jako tako srako, ale przynajmniej da się do tych motorów kupić zestawy do uturbiania. Napęd z jakże potężnej jednostki jest przenoszony przez pięciobiegową skrzynię, dodatkowo można załączyć blokadę centralnego dyfra oraz reduktor. Napęd cztery na cztery działa na stałe. Jakbyście pytali o awarię, non-stop coś się pierdoli, ale zazwyczaj to drobnostki. Z drugiej strony, nie przypadkiem o jakości ład powstała piosenka, w której wielki poeta śpiewał: Kupiłem se auto, pierdoloną ładę. Nie chcę ci pa jeździć, chuja na nią kładę. Koło odleciało, rura wydechowa, nie chcę ci pa jeździć, Łada jest chujowa. Wiem, to było o Samarze, ale spójrzcie na tego jedenastoletniego zgnilucha i sami odpowiedzcie, czy Niwa jest dobra pod względem jakości. Na oko jeszcze gorsza niż w czasach Z S R R. Wszystko byle jak najtaniej. Na całe szczęście większość awarii da się ogarnąć taśmą, drutem i młotkiem. Jeszcze słówko o zawieszeniu. Przód niezależny, na, oczywiście na szpringach, zaś tył ma sztywny most, ale z bonusami właśnie typu szpringi, stabilizator i jakieś poprzeczne drążki, których nazwy nie pamiętam. A teraz pora odpalić hardbass i trochę poupierdalać ładę.
Na początek pozycja za kierą. Jak zrozumiałem, fotele zostały podmienione. Chyba na takie z pakietu Biurwa Plus, bo nie da się jechać inaczej niż w odległości piętnastu centymetrów od kierownicy, z zupełnie wyprostowanym oparciem i kolanami pod szyją. Modne suwy mogą się schować. Oto auto dostosowane do potrzeb każdej dzieciatej menadżerki średniego szczebla. Co prawda panom z AwtoWAZ udało się osiągnąć czwartą gęstość w kwestii ustawiania kierownicy i pedałów w pizdu poza osią fotela, ale kto by się tam tym przejmował? Gwarantowana wada postawy po piętnastu minutach jazdy. Z tyłu lepiej nie być wyższym niż sto sześćdziesiąt centymetrów, inaczej kolana odpadną, a głową będziecie napierdalać w sufit. Co do samej jazdy powiem tak, nawet nie kłopotałem się wyjeżdżaniem na asfalt. Każdy wie, że Niwa prowadzi się tam jak gówno z doczepionymi kołami od taczki. Zobaczmy, jak będzie w lekkim terenie. Chuja się tam znam na offroadzie, ale wiem, że piasek i podjazdy pod wzniesienia to wszystko dla Łady jest jak niedzielny obiadek u mamy.
Nie, no miękko, kurwa, to bez pierdolenia żadnego w ogóle.
Znaczy, powiedzmy, nie jest tu cicho, a specjalne szpringi podwyższające zapewniają niesamowite wrażenia na nierównościach.
Ho, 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 ho. Chyba aż...
Zawartością Niwy rzuca jak workami z ziemniakami na nierównościach. Nie policzę, ile razy zajebałem o kierownicę w trakcie testu. Prawdziwie radziecki komfort. Nie pada na głowę, jest gdzie siedzieć, dobrze, wystarczy. Co do hałasu, nie wypowiem się, wiadomo, że na nierównościach wszystko napierdala jak pojebane. Mimo wszystko do takiego upierdalania po krzakach Łada wydaje się dobrą i tanią zabawką. No i nie szkoda jej rozpierdolić, i tak jest zrobiona z gówna. Chuj, że się psuje, demoluje kręgosłup, a wnętrze jest spierdolone. Podobno radzi sobie też w ostrzejszym terenie i o to chodzi. Podsumowując, to świetny kandydat na gruza do upierdalania w błocie. Co najlepsze, to rzadki przypadek gruza, którego można kupić w salonie. Ale lepiej kupić używkę, bo są naprawdę w chuj tanie. To tyle na dzisiaj, dzięki za oglądanie, do zobaczenia wkrótce.
Kurwa, za mało gazu. Ciekawe, czy się z tego wyciągnę? Nie, muszę się cofać.